Resort Zdrowia wdrożył ścisły nadzór nad osobami objętymi kwarantanną domową. W tym przypadku policja, pomagając służbom sanitarnym, funkcjonariusze, podkreślam tutaj umundurowani, raz na dobę co najmniej będą dokonywać sprawdzenia kontroli miejsc przebywania osób objętych kwarantanną domową. Oczywiście kontakt ten nie będzie odbywał się fizycznie, nie będą z nimi rozmawiać, kontakt ten będzie tylko i wyłącznie telefoniczny, jednakże z takiej odległości, żeby funkcjonariusze, policjanci mieli możliwość sprawdzenia bądź usłyszenia, że ta osoba znajduje się w danym miejscu, tam gdzie się ma znajdować. Każdy pacjent objęty kwarantanną musi znajdować się w danym miejscu wskazanym. Nie ma możliwości kontaktowania się z osobami postronnymi, członkami rodziny. Policjanci, którzy będą sprawdzać miejsca, gdzie osoby są objęte kwarantanną, nie tylko będą dokonywać samej kontroli, czy ta osoba znajduje się w danym miejscu, ale także będą pytali o różnego rodzaju ich potrzeby, czy czegoś potrzebują, czy potrzebują wsparcia. Zebrane informacje podczas kontroli takiego miejsca kwarantanny policjanci będą przekazywali do służb sanitarnych i wojewodów. Za złamanie kwarantanny grozi kara do 5000 złotych.